Śmiesznie niskie ceny pszenicy w skupie. Zrezygnuj z produkcji, dostaniesz milion euro. Szokujący pomysł. Nie dajmy zniszczyć naszego rolnictwa jak produkcji maszyn, apeluje Janusz Terka. Rolnik nieprofesjonalny ma bardzo trudne żniwa w tym roku. Rolnicy alarmują. Tegoroczne żniwa rozpoczęły się w cieniu kryzysu, a ceny pszenicy osiągnęły poziom, jakiego nie pamiętają od dwudziestu lat. To nie przesada. To rzeczywistość, która dotyka serca i portfele prowadzących gospodarstwa. Na początku sierpnia pszenica paszowa kosztowała zaledwie około siedemset złotych za tonę. I to w całej Polsce, zarówno na północy, jak i na południu. W magazynach zdarzały się nawet transakcje na poziomie sześciuset dziesięciu złotych za tonę. To są stawki, które dla wielu rolników oznaczają dramat. Sytuacja jest bardzo trudna. W cenach pszenicy nie byłoby nic nadzwyczajnego, gdyby nie wzrost kosztów produkcji. To są śmieszne stawki. Przypominają mi się lata dziewięćdziesiąte, kiedy wszyscy rolnicy mieli nadzieję, że będzie lepiej, a nastała fala bankructw. Te słowa Mirosława Smaruja, członka zarządu Kujawsko-Pomorskiej Izby Rolniczej, brzmią jak alarm. Zbigniew Solecki z Rolpetrolu nie kryje rozgoryczenia. Poziom cen jest fatalny, a rolnicy, którzy liczyli na pszenicę konsumpcyjną, mogą być rozczarowani. Młyny na południu kraju płacą za nią poniżej ośmiuset złotych za tonę, nawet z dowozem. Patrząc na liczby, średnia krajowa cena skupu pszenicy z okresu jedenastu kwartałów poprzedzających drugą połowę zeszłego roku wynosiła tysiąc sto czterdzieści cztery złote, a z analogicznego okresu przed drugą połową bieżącego roku już tylko dziewięćset pięćdziesiąt złotych. To spadek, który dla wielu gospodarstw oznacza utratę rentowności. Rolnicy wskazują, że głównym powodem są prawa rynku. Gdy podaż przewyższa popyt, ceny lecą w dół. Do tego dochodzi brak magazynów i pilne zobowiązania. Kredyty trzeba spłacać, a zboże często trzeba sprzedać od razu. Pogoda dopełnia dramat. W województwie warmińsko-mazurskim zbiory zaczęły się z trzytygodniowym opóźnieniem, a w Wielkopolsce deszcze, błoto i choroby sprawiają, że suszenie i czyszczenie ziarna to dodatkowe koszty. Konsumpcyjna pszenica w tym roku będzie rzadkością. A co z kosztami? Trochę tańsze nawozy czy środki ochrony roślin to za mało. W porównaniu z drastycznie spadającymi cenami zboża, ich relacja koszt-zysk jest tragiczna. Paliwo wciąż kosztuje ponad sześć złotych za litr, a kredyty rolnicze mają oprocentowanie około jedenastu procent. Podatek rolny oparty na średniej cenie żyta może pozostać wysoki, bo wiele gmin zachowuje stawki, by nie tracić dochodów. Brakuje też rąk do pracy. Nawet przy pensji osiem tysięcy złotych miesięcznie trudno znaleźć pracownika do obory. Maszyny drożeją, a perspektywy inwestycji zamydlają niepewność polityczna i handlowa. To nie jest rok żniw, to jest rok przetrwania. A przetrwanie dziś kosztuje więcej niż ktokolwiek mógł przewidzieć.
Ciężko pracujemy i nam ta praca nie przynosi takich profitów, jakich powinna. Tak jak każdy idzie do pracy dzisiaj, pracuje, zarabia i wie, ile zarobi, to my tego nie wiemy. My siejąc zboże nie wiemy, za ile je sprzedamy, a też nie wiemy, co po drodze się stanie, bo ciągłe klęski żywiołowe, to deszcze, to przymrozki, to susze, to nas co chwilę dotyka i, i to jest taka loteria.
Nam się wypomina, że dostajemy te piętnaście osiemnaście miliardów rocznie dotacji, bo tyle dostają rolnicy. Ale nikt nie mówi, że na osiemset plus wydajemy sześćdziesiąt miliardów. Niech ktoś pójdzie, się spyta, ile kombajn kosztuje. To nie wiem, czy za milion złotych się kupi kombajn. Najtańszy, bo te wypasione to są w granicach trzech milionów. I kiedy one się zwrócą, gdy powiedzmy z uprawy owsa człowiek ma pięćset złotych zysku.
Ceny od dwudziestu lat się nie zmieniają. Żyto kosztuje około pięćset sześćset złotych przez dwadzieścia lat, a przez dwadzieścia lat wszyscy wiemy, jak się zmieniły wszystkie koszty życia, koszty produktów, które wykorzystujemy, żeby wyhodować to żyto. Chleb kosztuje dzisiaj pięć złotych, a nie złotówkę jak dwadzieścia lat temu, a cena zboża jest taka sama. Dlatego oburza to rolników, bo no jest sytuacja ciężka. No my wiążemy tak naprawdę koniec z końcem ledwo.
Żniwa to jest nasz dorobek całego roku. Powinniśmy mieć wynagrodzenie odpowiednie do kosztów, nakładu. Niestety wychodzimy na zero albo mamy zysku z hektara pięćset złotych. To może jest śmieszne, ale po odliczeniu wszystkich kosztów na dzień dzisiejszy tak wychodzi. To, co jest najgorsze, że produkujemy, koszty ponosimy, a nie wiemy, za ile sprzedamy. Tak jak zboże w tym roku jest tańsze niż było w zeszłym roku.
Wyobraźcie sobie sytuację, w której rząd oferuje milion euro każdemu rolnikowi, który zdecyduje się porzucić hodowlę krów. Tak działa holenderski program. Przeznaczono na niego aż półtora miliarda euro, a dotychczas zrezygnowało już blisko czterystu pięćdziesięciu hodowców. Wszystko w imię walki z nadmiernymi emisjami azotu i ochrony środowiska. Brzmi jak totalna porażka zdrowego rozsądku. Rolnictwo to coś więcej niż biznes. To jest dziedzictwo, kultura, codzienna praca, rodzinna tradycja. A dla wielu z nas to jedyna droga do utrzymania wsi przy życiu. Teraz nam mówią: proszę, porzuć swój dorobek, przyjmij łapówkę i zniknij z mapy rolnictwa. To nie propozycja. To przekreślenie dziesięcioleci tradycji i pasji. System ten jest jak oferowanie ucieczki zamiast wsparcia. Rząd holenderski proponuje jedynie drastyczne rozwiązania. Masz problem, rolniku? Zakończ działalność. Tylko po co? By rozwiać miliony euro zamiast inwestować w rozwiązania, które utrzymają rolników na miejscu, modernizując ich działalność i chroniąc środowisko bez kolektywnego znikania. Pogłębiona emisja azotu to poważny problem. Nikt nie neguje potrzeby zmian. Ale zrobienie z rolników problemu, którego rozwiązaniem jest ich eliminacja, to czysta ignorancja. Potrzebne są inwestycje w technologię, dobrostan bydła, systemy czystego żywienia i gospodarczy rozwój, a nie jakiekolwiek masowe wykorzenienie. To nie jest walka o miliony, to walka o zachowanie wartości i przyszłości rolnika. Ofiarowanie pieniędzy w zamian za rezygnację to jak obietnica złotego spadochronu. Do ruin. Rolnictwo jest fundamentem, nie kulą u nogi i należy działać z głową. Modernizować, wspierać, inwestować, nie likwidować.
To, co dziś widzimy w Holandii, to ostrzeżenie. Nie pozwólmy, by rolnik, nasza wieś i nasze dziedzictwo stali się jednorazowym przedmiotem transakcji. Za takimi pomysłami mogą stać wielkie korporacje, którym zależy na zmonopolizowaniu europejskiego rynku żywności. Nie dajmy im się. Janusz Terka zaapelował, żebyśmy nie zniszczyli naszego rolnictwa tak jak produkcji maszyn rolnych.
No niestety w tym roku niewiele urosło, ale trzeba było skosić. Jakie, jakie żniwa? No, w tym roku trudne żniwa. Pogoda niezbyt sprzyjająca, no ale jak, jakoś się udało. Ale z takich pozytywnych rzeczy, no przede wszystkim y, chciałbym też podziękować wszystkim tym y, osobom, z którymi się spotykałem na drodze. Bardzo pozytywnie to wszystko, nikt nie, nie hejtował to, że się jeździ kombajnem po drodze. Także dziękuję wszystkim uczestnikom ruchu za to, że nas nie hejtowali, a wręcz odwrotnie, czasami jakieś tam piąteczka czy podziękowania za to, że pracujemy, także słowa uznania. Te żniwa też przebiegły, można powiedzieć, mimo trudnej pogody sprawnie, dzięki temu, że to nie tylko kombajnista pracuje, ale też cała jego rodzina przy żniwach. No, jakby nie patrzeć, ciężko by było szybko uporać się z żniwami, na przykład bez mojej żony, czy bez moich synów, czy bez mojej rodziny. Także żebyście Państwo wiedzieli, że to nie tylko ta osoba, która na kombajnie pracuje, ją widać, a reszta to, to odwozi to zboże i to wszystko działa dzięki temu sprawnie. Jak plony? No plony, trzeba zawsze cieszyć się z tego, co urosło i to zebrać. Można by było liczyć na więcej, ale zebrane zboże nie ma co narzekać, tak jak powiedziałem, na tych, na tych stanowiskach słabych, na tych szóstkach, na tych góreczkach, no niestety zboża za bardzo nie było, ale tam, gdzie troszeczkę było wilgoci, lepsze stanowiska, to zboże urosło i z tego się cieszymy. Także trzeba korzystać z tego, co jest, czyli jak urosło, to się cieszyć, bo cały rok się na to pracuje po to, żeby sprzątnąć. Można by było liczyć na więcej, no ale niestety, no, można też by było, patrząc na to wszystko dalej, chcieć więcej i na przykład chcieć mieć lepszy kombajn jak ten, nie? No, część rolników ma piękne kombajny faktycznie, no ale niestety te kombajny są bardzo drogie i niedostępne dla przeciętnego rolnika, bo proszę Państwa, kombajn takiej dobrej klasy to jest coś koło miliona złotych, także to jest inwestycja, która Jest nieosiągalna dla takiego średniego gospodarstwa, czy nawet mniejszego. Ale chciałbym też powiedzieć Państwu właśnie o, o tych, na przykładzie tego kombajnu, jak wygląda sytuacja w rolnictwie. Ten kombajn ma dwadzieścia siedem lat i on ciągle pracuje. I ciągle pracuje i jeżeli chodzi o mnie, to mimo tych mankamentów, jakie mają nasze polskie te maszyny, to jestem zadowolony. Po dwudziestu siedmiu latach sprawuje się naprawdę na dobrym poziomie i trzeba byłoby się zastanowić, czemu ten kom-, te kombajny w Polsce już nie są produkowane. No, ktoś tak zadecydował, ktoś wprowadził tak zwaną zachodnią technologię, chociaż te w tamtych czasach, kiedy były projektowane i zaczęte produkowane, czyli lata osiemdziesiąte, naprawdę były na dobrym poziomie, no ale niestety. I zwróćmy teraz uwagę, jak wygląda nasze rolnictwo na przykładzie tej maszyny, która, która stoi za mną. Możemy iść w zachodnie technologie, możemy czerpać wzorce z zachodnich, tych najlepszych państw, które mają rolnictwo na bardzo wysokim poziomie, albo rozwijać swoje, nie? I warto by było, żebyśmy naszego rolnictwa nie zniszczyli tak jak tego produkcji tego kombajnu, tylko dbali o swoje. Dziękuję Państwu, do widzenia.
Z kolei rolnik nieprofesjonalny opowiedział, jak awaryjne żniwa są w tym roku na jego gospodarstwie.
Powiedzcie mi, czy jest coś takiego jak limit awarii na dane gospodarstwo w żniwa? Jak było mokro, zboża mokre, my kosiliśmy na suszarnię, szło picuś, glancuś, bez najmniejszej awaryjki, jeden drobny przestój. Teraz od kilku dni jest pogoda. Więcej stoimy niż kosimy. Zacznijmy od tego, że rzepak kosiliśmy od piątku wieczora do dzisiaj, tak do szesnastej. Teraz było przebranżowienie się na zboża i jutro rano lecimy na zboża dalej. W piątek ogólnie bez jakichś problemów skosiłem dziesięć pierwszych ton i lecimy w sobotę. W sobotę kosiłem tutaj koło domu. E, ogólnie raz urwał mi się nożyk, drobnostka. Potem urwał mi się pas od sieczkarni, więc miałem cały zawalony kombajn. E, wybieranie jest ponad tak z dobrą godzinę, zanim ogarnąłem pas i tak dalej, był wieczór. Lecimy dalej. Niedziela. Wyjechałem o godzinie jedenastej w takie nowe pole, nową dzierżawę, gdzie rzepak powyrastał, poprzerastał mi mietlicą, miotłą zbożową. Yy, I co? I zapchała mi się sieczkarnia. Sześć razy. Bo nie chciało się to cholerstwo ciąć na sieczkarni.
Jeszcze rzepak zielonka totalna, bo odbijał. E, więc dobra, <laughs> mówię, okej, koniec. Kosimy, tra- kosimy ten rzepak do pokosy, ale przez to, że zapychała się ta sieczkarnia praktycznie non-stop, nie skosiłem tego, co chciałem. No ale dobrze. Słuchajcie, mamy poniedziałek. Poniedziałek przygotowany. Mówię, dobra, jedziemy na największe pole, jedziemy, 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 jedziemy. I jeps jebut urwany header, w sensie urwane mocowania, ponieważ jeden z sąsiad, sąsiadów polnych stwierdził, że zajebistym pomysłem będzie zbieranie kamieni na brzeg pola, w sensie na brzeg drogi polnej. Ten kamień zarósł, nie było go widać, ja na nim najechałem dużym kołem, spadłem z tego kamienia i yy, poszły mocowania. Więc wróciłem, zrobiliśmy header, okazało się, że pompa wody zaczyna się... Ja mówię, no nie wierzę, ale dobra. Lecimy z tym tematem, zrobimy to, więc wyjechaliśmy w poniedziałek o godzinie dziewiętnastej, ukosiłem tutaj koło domu u sąsiada prawie dwa hektary, ponieważ już przyszła taka rosa, że nie dało się rady więcej kosić. No i dobra, no idźmy dalej, nie? Mamy dzień wczorajszy, czyli uwaga, już wtorek. Lecimy, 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 lecimy. Jeps jebut. Skończyła się taka osłonka plastikowa przy kosie, przy główce od kosy. Co chwilę kosa spadała, więc było alarm. Moja mamuśka gnała na y, tuchole. Gnała, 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 gnała. Zrobiliśmy to. No oczywiście już było z, pewnie z godziny, jak nie półtorej godziny przystoju. E, zrobiliśmy to i co? I mm, lecimy, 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 lecimy. I pękł pas od kosy. Nowy pas, który był założony w tym roku. No więc dobrze, no zostały nam trzy hektary, mówimy, dobra, skończymy to dzisiaj, nie? Skończyliśmy to, kurwa, o prawie szesnastej, bo nie dość, że ja miałem dzisiaj tutaj kontrolę, świnki, soja przyjechała, więc praktycznie byłem tylko tak z doskoku, z doskoku byłem. E, więc tutaj mój pracownik to kosił, ja zaprowadziłem przyczepę. No i co? No i e, pierwsza rzecz, która poszła, to mocowanie bębna w headerze. E, przy okazji palec rozwalił tam taką blachę przy wejściu, więc znowu trzeba było zjechać, znowu trzeba było spawać. Co prawda u, u, moje, u takiego naszego znajomego w Cekcynie, więc, więc o tyle dobrze, że nie zjeżdżaliśmy znowu e, do domu. E, następnie e, zjechaliśmy z powrotem na pole i na polu poszedł kołek w skrzyni biegów. <laughs> Więc znowu musiałem zapierdalać na pole z domu. E, I co? I jeszcze mm, zaczęło się pierdolić łożysko na sieczkarni.
I ogólnie skończyliśmy, zjechaliśmy, przygotowaliśmy do dnia jutrzejszego. I teraz mi się jeszcze, słuchajcie, przypomniało, że kurwa szmać w sobotę pękł mi pasek od wialni. Więc yy, nie wiem ile. dziesięć, piętnaście awarii w przeciągu, kurde, dobrych czterech dni.
Daj znać w komentarzu, co ty uważasz o pomyśle rezygnowania z hodowli w zamian za milion euro od unijnych podatników. Kto mógł wpaść na tak beznadziejny pomysł?